Gdy jesteś piłkarzem i wygrywasz trzy do zera drużynę z takiego pułapu europejskiej piłki jak Villarreal, to działa na wyobraźnię.
Czwartkowa wygrana z półfinalistą poprzedniej edycji Ligi Mistrzów na dobre zapisała się na kartach historii Lecha Poznań.
After the game, the, the, the explosion in the,
Po meczu stadion oszalał. To było niesamowite uczucie. Cieszę się, że jestem częścią tego zespołu.
so nice to be part of this team.
Zespołu, który zostawił przy Bułgarskiej całe serce. Po krótkim odpoczynku trzeba skupić się na ligowym starciu z Koroną Kielce.
We cannot play with the same team Sunday because
Na pewno nie możemy zagrać w takim samym składzie ze względu na kwestie kondycyjne. Dokonamy kilku zmian, ale to nie problem, bo reszta zespołu jest w gotowości.
players are be ready for, uh, for Sunday.
W ciemno można obstawiać, że pojawi się Afonso Sousa, pojawi się Gio Citaiszwili, być może Filip Szymczak dostanie szansę w pierwszym składzie.
O przygotowanie fizyczne piłkarzy na niedzielne spotkanie nie martwi się Ryszard Rybak, który pod koniec lat osiemdziesiątych święcił z Lechem niemałe sukcesy.
Myśmy w Barcelonie zremisowali i za dwa dni był mecz na Ł K S-ie Łódź i, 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 i Jan Tomaszewski, który wszystko wie najlepiej, mówi: nie, to będzie trzy albo pięć dla Ł K S-u. W trzydziestej było trzy zero dla nas. My niesieni tym wynikiem i ja myślę, że tam podobnie będzie z Lechem, że, że, że to jest zupełnie inne zmęczenie.
Zmęczenie słabymi wynikami Korony odczuwają kibice tego klubu. Na ligową wygraną zespół z Kielc czeka od dwudziestego siódmego sierpnia. W ubiegłym tygodniu ze stanowiskiem pierwszego trenera pożegnał się Leszek Ojrzyński, którego zastąpił Kamil Kuzera. trzydziestodziewięciolatek nie prowadził dotąd żadnej drużyny na poziomie ekstraklasy.
Nie odczuwam żadnej, że tak powiem, tremy związanej z tego typu e, rzeczami, wręcz e, powiedzmy ekscytację, adrenalinę.
Po raz ostatni obie drużyny zagrały ze sobą przeszło dwa lata temu. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku Lech rozgromił Koronę na jej obiekcie trzy do zera. W niedzielę poznańska Lokomotywa ponownie będzie faworytem.
Przed meczem e, mamy zero zero, wychodzimy grać po jedenastu, także szanse po obydwu stronach takie same i my mamy swój pomysł na ten mecz, mamy swój plan. Jestem przekonany, że jeżeli go zrealizujemy, to, to będziemy szczęśliwi po meczu.
Pierwszy gwizdek na Stadionie Miejskim w Poznaniu zabrzmi w niedzielę o godzinie siedemnastej trzydzieści. Rozjemcą meczu będzie Bartosz Frankowski z Torunia.